Na pierwszego iPhone'a brałem kredyt. W momencie, kiedy brałem ten kredyt, nie miałem na swoim koncie nawet równowartości tego, ile płaciłem za tego iPhone'a. To była durna decyzja. Dzisiaj kupiłem sobie iPhone 17 Pro i w sumie leży tutaj drugi <laughs> dzień w tej chwili, a ja się trochę zmuszam do tego, żeby go odpakować i przerzucić na drugi telefon, bo te rzeczy kompletnie przestały mieć znaczenie. Z jednej strony można było powiedzieć, że życie straciło w tym kontekście smak, ale z drugiej strony to był właśnie mój cel. O tym właśnie marzyłem. To było moje idealne, wymarzone życie, gdzie mogę iść do restauracji, po prostu zamówić to, na co mam ochotę, dla tych ludzi, dla których mam ochotę i zapłacić rachunek, nawet nie sprawdzając, ile jest na samym końcu na tym rachunku, zostawiając 100, 200, 300 zł na piwku. Żebym mógł sobie zamówić nowego iPhone'a i potem przypomnieć sobie o tym, kiedy odpakuję paczkę, że w ogóle go zamówiłem. Żeby te podstawowe rzeczy przestały mieć dla mnie znaczenie. Więc jako luksus nie myślę o tym, że posiadanie tego iPhone'a jest luksusem. Luksusem moim zdaniem jest to, że możesz kupić takie rzeczy i w ogóle nie myśleć o tym, że wydałeś na to pieniądze. Luksusem jest to, kiedy możesz obudzić się z rana i wybrać, czy dzisiaj będziesz pracować, czy będziesz odpoczywać. Luksusem jest to, z kim spędzasz czas, luksusem jest to, z kim pracujesz, luksusem jest to, gdzie przebywasz. To jest moim zdaniem prawdziwy luksus. To jest to, co tak naprawdę daje wolność w sercu, więc o tym kiedyś marzyłem, a dzisiaj? No co, odpakowujemy nowego iPhone'a.